Witam serdecznie na kolejnym gniocie w piękny, słoneczny dzień. Dzień może i słoneczny, ale tylko dwa stopnie na plusie. Zimno jest, w nocy to było minus pięć, ta zima to myślałem, że już da spokój, a jeszcze się trzyma pazurami, ale wszelkie prognozy mówią, że to ostatnie takie dwa trzy dni zimne teraz będą, a potem już po kilkanaście stopni na plusie to sobie będziemy działać na spokojnie na dworze i będzie przyjemnie, bo dzisiaj jest wiatr taki zimny, no nie za przyjemnie, co zrobić? Poniedziałek, czyli dzień gospodarczy, trzeba wszystkim poogarniać, ale to już zrobione, wszystko ogarnąłem po porannym obrządku, wiadomo, jeszcze w trybie zimowym nie wywalałem całego kurzaka, no bo najbliższe noce mają być na sporym minusie, także niech tam jeszcze mają, jak temperatura wyskoczy na ładny plus, to się to wszystko weźmie i wywiezie na pole. Z dobrych informacji to gąska się ładnie niesie, tam przykrywa sobie słomą, no i ta moja konstrukcja, kupochron, działa elegancko. Nie ruszam tego póki co, bo na dniach, jak się zrobi pogoda, to będzie tutaj mycie wszystkiego, to wtedy to się karcherem ogarnie. Aha, zostało mi powymieniać wodę, bo był kran i węże pozamarzane, to nie dało rady z samego rana, ale teraz już powinno odmarznąć, jak, jak słoneczko wyszło. Chyba odmarzło, tylko wąż mi się tutaj zagiął. Ten wąż jest cały, to Edziu go nie gryź, dobra? Jak tam ruszy woda? Ruszyła. Elegancko. Z gorszych informacji to chodzę dzisiaj jak kusy z rancza, bo wczoraj na tym spacerze z Edziem, aj się zatrzepiło tam. Wczoraj na tym spacerze z Edziem się kopnąłem w korzeń i tak wczoraj mnie pobolewało, pobolewało, ale nie było najgorzej. A jak przez noc się zastojało, to tak mnie rwie ten palec. Dzisiaj chyba spuchł trochę i tak kuśtykam i kuśtykam, nie może się rozruszać. Czekaj, czekaj, Balbin, weź mnie. Nie skup, to ja chociaż w jednym tym ci, ci wymienię. Z dobrych informacji to kurka nam pięknie siedzi, mimo takiej niesprzyjającej pogody. Co prawda jedno jajko wyrzuciła, może było coś z tym jajkiem nie tak, może było pęknięte, może miała jedno za dużo, żeby obsiąść, ale całą resztę to siedzi twardo, troszkę zje, troszkę się napije i biegiem wraca na jajka. Także powodzenia, to już chyba ze trzeci dzień będzie, to już powinna tutaj wysiedzieć. Czy będą zalężone? To jest pytanie zasadnicze, bo wiadomo, odsilek brany pierwszy raz. Zobaczymy, czy ten, czy ten kogut, oprócz tego, że jest łobuzem, to czy są dobrze zalężone jajka. Bo jakby były wcale nie zalężone, to byłby kłopot. Ale myślę, że nie powinno być źle, bo on na kurki to skacze.
Edziu, daj spokój, jest ledwo na plusie temperatura. Nie będę ci żadnych zraszaczy włączał. Ani tych popsutych węży, żebyś się chlapał. Cały będziesz mokry, słońce zajdzie, zrobi się minus i będziesz taką jedną wielką grudą lodu i się nie będziesz mógł ruszyć. Świeża woda zalana, z pół godzinki będzie czysta, ale akurat wąż się dobrze trzyma w tej, w tym jednym baseniku, to jak wyleją, to się po prostu wodę odkręci i się doleje. O, a co to? Paczka jakaś leży, a ja chyba nic nie zamawiałem. Zaraz zobaczymy. O, a z dobrych wiadomości, to jak tutaj tak z grubsza tym paniom ogarniałem rano, to przyniosłem sporo świeżego siana, żeby tutaj miały w razie czego do budowania gniazda. I tak przyuważyłem, że ruda nosi tam do budki i nosi. Nie chcę jej tam za bardzo zaglądać, przeszkadzać, bo dobrze jakby w budce zrobiła gniazdo, się tam okociła, to by było wygodnie. A boję się, że ją przestraszę, jak będę tam co chwilę jej łepetynę wkładał. Dlacze-, dlatego nawet tam nie zaglądał. Rano zajrzałem, to nie było za bardzo oznak budowania, ale jak tylko przyniosłem sianko, to nosi w gębie, nosi tam do środka. Zobaczymy, może jednak jest zakocona. Rozpakowałem paczkę, a tu jajo kolejne dla Edzia. Dobrze, że... O, tu kawałek folii jeszcze został. Dobrze, że miękkie, bo tych twardych różnych zabawek mu nie daję, bo on je pogryzie, narobi zadziorów, potem pcha nosem. I już nieraz tak było, że o tutaj przy nosie się kaleczy. I raz patrzę, to jeden z pierwszych razy taką dużą piłkę miał twardą, narobił zadziorów, turlał, turlał, patrzę, co mu się stało, tu wszystko czerwone aż było. Tak się pozacinał, dlatego tylko takie miękkie zabaweczki. O, jo, jo, prosto na tego palca mi skoczył. Ojejku. Tam leć po to. O. Oj. Ja tu posiedzę sobie chwilę. A dobrze, że jest słońce. Oj, trzeba będzie chyba zrobić tam jakiś opatrunek na tę nogę. Ale przycelował skubany prosto na tego dużego palca. Ach, dobra, z pięć minut minęło na tym przyjemnym słoneczku w mrozie. Można brać się za robotę, bo chciałem chociaż jeden kwokomat dzisiaj ogarnąć, bo widzę po tych kurkach, że one coraz bardziej mają ochotę siedzieć na jajkach. Tylko na noc jeszcze schodzą, ale jak już siedzą do wieczora, to znak, że pewnie na dniach będzie któraś kolejna. Właśnie od razu zajrzymy do silek, bo jak im ogarniałem, to nie było żadnych jajek. Może jakieś będzie, a że jest tak zimno, to chcę im na bieżąco zabierać, żeby nie przemarzły. To większe szanse, że coś tutaj nam się Ukluję. Tylko kogut, nie bij mnie dzisiaj, co? Bo ja dzisiaj jestem kontuzjowany. Nie wiedzieć czemu. Wczoraj było dobrze, rano wstałem. Znaczy dobrze. Pobolewało. Jest jajeczko, stąd już widzę. Bardzo ładnie. Zabieramy. Panie kolego, tutaj mam jajko, patrz. Widzisz? A? Zabieram. Zobaczymy, czy zalężone. Trzeba iść pomalutku, bo się boję, że go nadepnę. Zadanie na dzisiaj to tą budkę przystosować już do wysiadywania jajek. Czyli po prostu trzeba na nią położyć blachę, żeby już bardziej to nie, nie rozmiękały te płyty. W tym celu to sobie zmierzymy. No trzymaj się tam, ale miarka tam wygięte jest. No metr musi mieć, a szerokości? Mam nadzieję, że jak na pół się blachę przetnie, to starczy. Aż nawet za dużo, bo to metr dwadzieścia pięć, to tak metr trzydzieści, metr czterdzieści może mieć. To zobaczymy, czy tam mamy jakieś ścinki, czy coś, coś się dobierze, bo żeby to było przykryte. To już jakby któraś usiadła, to można by ją tutaj przełożyć i parę tych sileczek jej dać do wysiadywania, o ile będą jajka. Jak nie, to może zorganizuję od kogoś, od jakichś kurek ozdobnych, bo tak jak wspominałem na poprzednich gniotach, od tego mojego towarzystwa tych mieszanek raczej nie będę w tym roku wysiadywał. Edziu, nie awanturuj się. A indor jak się ładnie nosi. Tylko indyczka się jeszcze nie niesie. Może zacznie niebawem. Jest tutaj taki jeden arkusz. Już stąd widzę, że krótszy, coś tam było z niego docinane. To akurat, bo całego to by było szkoda brać. Zaraz go gdzieś tutaj odłożymy i przemierzymy. Ile on ma szerokości? On chyba był tylko po długości tam docinany. E, no dobra, metr dwadzieścia. To by nie było źle, ale tutaj nam będzie za długi. To trzeba by go na pół dziabnąć. Dotąd ile ma? dwa trzydzieści, dwa czterdzieści, dwa pięćdziesiąt. To... A ja potrzebuję metr. Metr dziesięć. To metr piętnaście utnę. Dobra, metr piętnaście, to już wiadomo. Ale jak ja będę tak chodził, to ja do nocy tego nie zrobię. Jak tam jajeczko, podoba się? Kolejna zabawka. Ciekawe, czy też będziesz chciał to zakopać. Bym ci kopnął, ale mam nogę niesprawną. Żeś tak mnie urządził.
O, fajnie się odbija. O, perełka chyba znowu sobie sama drzwi otworzyła. Bo przed chwilą była w domu, a ja tutaj blachę przytargałem. Oparłem o ten kwokomat. Dobra, pomierzyć, fleksa przynieść, prądy przynieść i można rżnąć. To chyba wszystko gotowe do tej skomplikowanej operacji. Mamy fleksa, mamy prąd. Metr piętnaście sobie wymierzymy. O ile wymierzymy. No czym się tam. No. Dobra, metr piętnaście to jest tutaj. Dobra, chyba będę widział gdzie. Udało się. Bez strat w palcach. I całe szczęście. Idziemy z tym tam. Nawet nieźle wyszło, tylko jeden ten kawałek wykorzystam. No bez sensu tutaj drugi ciąć, no. Tutaj troszkę będzie wystawało, ale to nic nie szkodzi, bo ściana jest dopiero tu, czyli w sumie te ściany, ściany przykrywa, a tutaj ściana też jest głębiej. No to co, blachowkręty, jakoś to tak ułożyć, żeby było w miarę równawo. No i luks, nawet taki mały okapik się zrobi, nawet można jeszcze trochę do przodu, tylko żeby te drzwiczki mi się otwierały. Otwierają się, to nie będzie im kapało do środka, nawet jakby z tej strony wpadało. Tu wezmę ten najbardziej wyprakowany, tu na coś była taka docineczka robiona. No i luks. Nie jest źle, na pewno to tej budce pomoże, a nie zaszkodzi i w sumie popsuło się tylko pół jednego arkusza i to tak już docinanego. Także strat w materiale niewiele, a awaryjnie na jakąś kwoczkę zawsze będzie. No bo plan jest tutaj gdzieś zrobić. Może tu, tu się tak ładnie cień w miarę utrzymuje, te drzewka się zazielenią, to tam powinno być przyjemnie. To takie daszki zrobić, może tak na jedno przęsło, coś takiego. No i te dwie budki, co mam na kwoki, tam dołożyć i zrobić im wybiegi. Ale to poczekam, te dwa, trzy dni niech się zrobi ciepło na dworze. Ja mam dosyć marznięcia już na ten rok i na przyszły też. Już mam dosyć. Niech przyjdzie ponad dziesięć stopni, to się będzie robiło. Zima to nie jest od roboty. Wszystko się nawet szybko znalazło. No i dobrze, bo nie trzeba było dużo chodzić. No to tak blachowkręt, aby tutaj w ten trafić. W belkę i wkręcamy równo, jako tako. Ale idzie elegancko, jakie dobre wkręty. O, ciekawe ile razy ja nimi tutaj przestrzelę. A tu dam, tutaj to widać. Tu, gdzieś tu.
Ja, jak w masełko. To rozmięknięte te płyty i to wszystko to luks idzie robota. Tu będzie po linii? No, mniej więcej. Ja. I jak się trzyma, żaden wiater mi tego nie podwieje. No to w koło to objadę. Tam z dziesięć ich przykręcę i będzie luks. Gdzieś tutaj to jest. Ja, i proszę, jak trzyma. Bajka. Piękna koronkowa robota i żaden wiatr temu nie straszny, to z całą budą teraz się trzyma. Ale patrzcie, najlepsze jest to. Ja to docinałem, jest w miarę równo. Jak na moje dwie lewe ręce, to idzie coraz lepiej, nawet zadziorów za bardzo żadnych nie ma. Piękna sprawa, to to mi się udało, ale pomyślałem o jeszcze jednej rzeczy. Przypomniało mi się, że jak tutaj wysiedziane były perliczki, to jest taki kłopot, znaczy był taki kłopot, że jak to otwierałem, to one potrafiły się ze strachu rozpierzchnąć i tu mi wylatywało. A złapać taką małą perliczkę to nie jest zbyt łatwo, bo one są prędkie i one nie biegną jak kurczaki do kwoki, tylko się rozbiegają we wszystkie strony, chowają się gdzieś w kącie i siedzą cichutko. Dlatego jakąś deskę tutaj bym zamontował, jakąkolwiek, żeby takich sytuacji już tutaj nie było. Tylko trzeba ją dobrze wymierzyć. sto trzy centymetry. No to teraz znaleźć taką deseczkę. I za moment będzie pierwsze sprawdzenie w praktyce nowej wyżynarki. Zobaczymy, czy ja ją umiem obsługiwać, bo naciąć to umiem, to już sprawdzałem. sto trzy, tam dobrze jest miarka. Zaznaczone. No tutaj jak będzie coś nie tak, to będzie od razu to widać. Tutaj sobie to weźmiemy. Tutaj to sobie przyłożymy, którym rowkiem tym na zero. Odpalamy, jedziemy. No ładnie ucięło. Po linii wychodzi, że jest. I to jest fajna sprawa, że to tak równiutko tnie, że nie ma tu żadnych zadziorów, nic, nawet drzazgi nie ma. To jest jak wyszlifowane po tej wyżynarce. Fajna sprawa. No i chwila prawdy. Pasuje to, czy to nie pasuje? Ale ja to jestem specjalista jak docięty. Jak nie ja. Może ja nie mam dwóch lewych rąk, tylko po prostu nigdy nie miałem sprzętu odpowiedniego. Może tak być. I tam pasuje. No piękna sprawa. Luzu jakieś milimetry. No to teraz co? Tutaj. A, tak żeby to nam się ładnie zamykało. He, trzeba ją jeszcze troszkę cofnąć. O, tak gdzieś tu ją zrobimy. Bez problemu. Blaszki przynieść i przykręcić. Będzie luks. Trochę ciemno w sumie mają tam w środku.
Okienko by im zrobił. To nie głupie. Na takie trzy małe blaszki to zamontuję. Powinno trzymać. Elegancko. Kamerę zapakujemy do środka. No rzeczywiście tam trochę ciemno. Trzeba będzie zrobić te okienko. Małe wkręty, żeby mi nie poprzełaziły na drugą stronę. Ciach, ciach. Dwie minuty i będzie gotowe. No i luks. Zapora antykurczakowa się trzyma. Co mówicie, że jak troszkę podrosną, to to przeskoczą? Jak troszkę podrosną i to przeskoczą, to już takie duże to znajdę i połapię. Najgorsze te maluchy, co się tak rozpieszną szybko, a dwa, że już żeby to przeskoczyć, wyjść, to już wiecie. To już nie taka prosta sprawa. Trzyma się, trzyma się, nie łobali. Drzwiki się zamykają. Co to z nimi się zrobiło? Zawias odpadł, no zawsze coś. A czemu on odpadł? Co to tak sztywności nabrało od tej blachy? Co to się wyprawia? No już było tak dobrze. Poprzestawiałem te drzwiczki, trochę się tu wypaczyły. Tyle trzeba było przesunąć, no ale w końcu się zamyka i otwiera. Co prawda tak dosyć na wcisk, no ale przynajmniej się samo teraz nie otworzy. Kurczak też nie wyjdzie. Nie ma tragedii. Dobrze wcale. No ale to wiadomo, drzwiczki to jest u mnie zwykle najsłabsze ogniwo, bo to trzeba luks docinać. Ale teraz jest wyżynareczka, jak będę tak docinał, jak tą deseczkę przeciwko kurczakową, no to będzie luks. No to trzeba im wyciąć okienko. Chyba piłą to zrobię. Obawiam się, że całą tą budę to ja zaraz rozklekotam tym dziwnym pomysłem. No ale nie podoba mi się, że tam tak ciemno. Niech mają kurczaki słońce. Witamina D jest bardzo do życia potrzebna. Spróbuję to zrobić równo, ale może być różnie. Tak w górnej połówce. A dobra, wezmę se mazaka i narysuję. To będzie trochę lepiej niż tak na oko. Mam linijkę, żeby było ładnie i równo. Tak tu by było dosyć ok. No gdzieś tu bym tak zrobił, o tak. Teraz dół, takie nie za duże, ale o gdzieś takie. Ciach. Teraz pionowe. Ciach. I ciach. No dobra. Narysowane jak narysowane. Jakby tak się w miarę wycięło, to by nie było źle. A co wy już pod bramą wszyscy? To już chyba pora je puścić. Zaraz skończę robić budkę, to je puszczę. Na spokojnie. Co on tak biega? Edziu! Co ganiasz te kurki? On gania tylko te za płotem. Tam mu weszła do końca, to jej nie goni. Dobra, tniemy. I zaraz wszystko nam się tutaj ładnie rozklekota.
E, nawet nie wyszło źle. Nawet równiej chyba niż narysowałem, nie ma tragedii. Ale przede wszystkim w środku jaka przepaść. Jest jasno. I słońce świeci, kurka tam sobie będzie wysiadywała, będzie na nią świeciło, no. Bajka. Tylko oczywiście, no. Teraz trzeba zamontować tutaj siateczkę, żeby nic tam nie wlazło. Widzę, tu się trochę wygryzłem, no nic nie szkodzi. No ale piękna sprawa, od razu, od razu inaczej w środku. Rzeźko, ta podłoga wyschnie i w ogóle. Luks. Cieszę się, że wpadłem na pomysł tego okienka. No tak jakby w domu nie mieć okna, to lipa. Tutaj ten okap trochę zasłania jednak te słońce. Pamiętacie, jak robiłem klatkę dla królików i jedną siatkę na drzwiczki źle wyciąłem? To właśnie ona. Dobrze takich rzeczy nie wyrzucać, bo patrzcie na to. To nie było planowane, a pasuje jak ulał. Tutaj sobie złapię, że tutaj trzeba dociąć. Może nawet tu. Dobra, no to lecimy do flexa i tu użniemy. Sobie zagnę tego u góry, to już o, od razu widzę gdzie. Czarna, a ty co tam robisz za płotem? Już ci się zebrało na wycieczki. Jedziowi rzucę nowe jajko, to pójdę ją otworzę. Znaczy, otworzę furtkę, a ją wpuszczę. Cyk. Chodź tu, czarna, chodź. No leć tam, leć. Zaraz wszystkich puścimy na dwór, to do nich trafisz. O, i znów mój stół warsztatowy się przyda przy robocie. Teraz tutaj odnaleźć, gdzie ten ząbek zagięty. Tutaj ten. No to tniemy. Okienko docięte, eleganckie. Lecimy przykręcać. No to przymierzamy i przykręcamy. Mam nadzieję, że z niczym tutaj nie przestrzeliłem, ale chyba nie. Tak to ma iść? No. No piękna sprawa, to lubię. Wszystko na wymiar, wszystko do siebie pasuje, niczym jak klocki Lego. I tak się powinno robić, a nie krzywo, dziadostwo, nierówno. To, to nie, to nie po mojemu. Musi być dobrze. Dobra, przykręcamy, aby pierwszym złapać, to nie będzie mi oblatywało. Równo, jak od waserwagi musi być. Że to ktoś na to spojrzy i od razu powie, no, to to robił fachowiec. To zna się na robocie, a nie jakiś dziad z lasu. Kulawy jeszcze.
Dobra, pierwszy siedzi, to się trochę przymocowało. Dobra, trochę krzywo, ale nikt nie będzie z tego strzelał. No i luks zrobiony, się trzyma, profesjonalna robota, naciągnięte. A wkręty nie będą wystawały z drugiej strony, kury nie będą kuły? Ha, nie będą, bo urżnąłem je fleksem i nie wystają. I jest luks, jak ta lala. Nie ma opcji, żeby coś tutaj nam przelazło. Piękna, piękna sprawa. Dobra, puszczam te całe towarzystwo, bo zaraz mi bramy tu chyba wyrwą. Obiad podany, towarzystwo wypuszczamy i budkę wykańczamy. Ale to już końcóweczka. No lećcie, lećcie. Prędko. To od razu sprzątnę, bo nigdy tego nie sprzątnę, znając mnie. Perliczka, gdzieś ty tam polazła, no. Ojej, ale przynajmniej już pamiętasz, gdzie są drzwi do lasu. Nie w tę stronę, tylko w drugą już ci otwieram. Cyk, drzwi do lasu to złoty wynalazek. Perliczka w drugą stronę, w drugą. W drugą, o, bardzo dobrze. Już wiesz, gdzie są drzwi? No brawo, no. Oj, to jeden z najlepszych moich wynalazków, te drzwi do lasu. Trzy druciki przecięte, jeden ten karabińczyk i mam zaoszczędzone już no z pięćdziesiąt godzin życia na pewno na tej ganianie. Bo złapać taką perliczkę, zapędzić. Ja znowu w ten palec się potknąłem. Kamień wystaje. I zapędzić ją to z pół godziny albo i godzina robota. Jak jeszcze w las pójdzie, to ojej, a tak to widzieliście. trzydzieści sekund i gotowe. No i kwokomat wyszykowany, gotowy. Jak tylko jakaś kurka będzie chciała siedzieć, można ją tutaj zapakować. Zamykamy. No, zamyka się. Trochę ciężko, ale działa. Na pewno nic nie wyjdzie. Perełka przyszła zainteresowana. Jajeczka dzisiaj zebrane równo dwadzieścia sztuk. Ale żeby było ciekawiej, to już się pomału, pomału ściemnia. A tu dwie siostry jeszcze twardo siedzą. Ciekawe, czy na noc pójdą na grzędę, czy tutaj zostaną. Jak któraś tutaj zostanie, przesiedzi, jutro będzie twardo siedziała, to zaraz ją do nowego kwokomatu zapakujemy. Prawda, Perełka? Będziesz miała nowe pisklaki do pilnowania wówczas. O ile silki są zalężone, bo to też nigdy nie wiadomo. Dobra, chowam jajka i jadę z tym na, no gdzieś na miejsce pod płot.
Ale sobie znalazłaś miejscówkę? Jak ci wygodnie, to sobie siedź. Zobaczymy, czy dasz radę na tym siedzieć, jak będziemy jechać z tą karuzelą. Kółeczka są, to jest. Co perła? Eh, perła nie lubi takich przejażdżek. Nawet nieźle to się ciąga, nie jest jakoś bardzo ciężko. Gdzie to usadowić? A gdzieś tutaj na razie damy. A może mi tu wjedzie pod deski, to by było jeszcze pod dachem dodatkowo. I garaż elegancki na nowy kwokomat. No to będzie teraz tutaj czekała, aż któraś nam zakwoczy. A ty to co tam złapałaś? Masz coś? E, chyba nie. Chyba tak się tylko wycierasz. A może coś tam wyniuchała od spodu. I to już wszystko w dzisiejszym gniocie. Jeszcze wieczorem muszę lecieć do miasta zielonki kupić, bo przez weekend wszystko mi dla dinozaurów już wyszło, a dobrze ich czasem poczęstować czymś zielonym. Także zapraszam na jutro na siódmą rano. Na razie, cześć! Dwa stopnie są tylko na dworze. To za zimno dla was, żeby tam latać. Ale jeszcze z tydzień, jeszcze tylko z tydzień. Już pójdziecie do swojego struśnika, strusilnika, do swojego domku. A ja już sobie będę spał całą noc bez waszego budzenia. Taki jest plan, oby pogoda dopisała.